Siema, siema, to ja Adix, witam was w bardzo ważnym filmie informacyjnym i bardzo również krótkim, dlatego proszę obejrzcie go do końca, musicie to zrobić, a jak nie, to wszystkie moje pety, czyli 17 petów, będą smutne, chyba nie chcielibyście 17 zwierzaków usmucić, no przecież to była tragedia była. To proszę, abyście również zostawili łapkę w górę pod tym filmem, napiszcie w komentarzu zamek, a ja oczywiście wam przypnę widzowie serduszko. Niestety widzowie, ale dzisiaj o godzinie 20:30 live'a nie będzie. To oczywiście przepraszam was, ale uwaga widzowie, jeszcze tego filmu nie wyłączacie, bo tak naprawdę najważniejsze informacje dopiero przed nami. To o tym live'iku jutro o godzinie 20:30 będziemy robili. Po pierwsze, prawdopodobnie rozdamy tam Golden Mythical. Jest ten pet, który ma 57 milionów mocy, jest on w wersji Golden. I zobaczcie na jego booster, on łącznie z tymi boostami ma jakieś 120 milionów mocy, to jest naprawdę giga broken pet. Po trzecie, a raczej po drugie w sumie, nieważne. Możliwe, że zrobimy go nawet w wersji Rainbow, jeśli tam siądzie, to możliwe, że go rozdamy, ale to jeszcze zobaczymy. On ma wtedy 133 miliony chyba. Rozdamy sobie również 2,5 tysiąca Robux. I oczywiście dalej widzowie, zrobimy sobie pet dla każdego, ale to widzę, zobaczcie z takimi petami, zobaczcie, ile ja tego mam. Ogólnie mam 13,5 miliarda mocy, jest naprawdę, widzę, pet dla każdego będzie konkretny. I jeszcze jakieś tam wiadomo, sobie jakieś tam dodania do znajomych VIP i tak dalej, tak dalej, tak dalej. Jeszcze tutaj mam oczywiście jedną prośbę do moich najlepszych widzów, mianowicie uwaga widzę, teraz proszę, abyście to wszystko zatrzymali, co aktualnie robicie i proszę, wejdźcie w pierwszym linku opisu, tam macie jakby link do tej premiery live'a i wejdźcie tam i dajcie tam łapkę w górę i przypomnienie. Będzie wtedy oczywiście bardzo miło i również napiszcie oczywiście chmura, a zobaczymy, kto jest właśnie z tego filmu. No i podobno jeśli wszystko zrobicie, to co wam przed chwilą powiedziałem, łącznie z lajkiem pod tym filmem i komentarzem jakimś, to podobno od Presta dostajecie plus 500% boosta na Mythicala. Nie wiem, czy jest to prawda, takim ogólnie bym powiedział, żebym wam tak powiedział w filmie, więc no nie wiem, możecie to wypróbować, ja ogólnie polecam, bo jest to wszystko darmowe tak naprawdę. Więc ja się tutaj oczywiście z wami będę żegnał, mam nadzieję, że like i komentarz pod tym filmem zostawiony. Tak samo oczywiście na premierze, tam przypomnienie, like i chmura to się napisana. No i co, mój to jest Adixu, niestety tutaj się dzisiaj nie widzimy, ale widzimy się za to jutro o godzinie 20:30. No i widzowie, żegnajcie, siema!